Cześć, Kapitan English z tej strony. Słuchajcie, zapraszam na kolejną lekcję z cyklu Robimy ćwiczenia ze wszystkimi czasami. Nie wiecie, czego możecie się spodziewać. Może past perfect, może present perfect, może present simple, może present continuous z użyciem w przyszłości. Tego nie wie nikt, więc zapraszam na <laughs> e, ćwiczenie. Mam już je przygotowane. Lecimy. I think coś tam of going to that new Chinese restaurant in the city center to celebrate my birthday. Mhm, yet. Na razie na dwójce jeszcze nie jesteśmy, ale już widzimy yet. Dobra, czyli co? On sobie tam myśli, myśli. Kiedy sobie myśli? Tak ogólnie teraz sobie myśli, prawda? Czyli co? I, present continuous, o przepraszam, I am, co? Thinking of going to that new restaurant. Byłeś już tam? No to bardzo proste, prawda? Present perfect, czyli have you, trzecia forma, been there yet. No, nie byłem, but people say that the food is fantastic. Czyli co? On mówi, że nie, mów, nie był też w czasie present perfect, czyli no, I haven't been, been, but people say that the food is fantastic. Ludzie mówią, prawda? Czyli tak ogólnie mówią, to jest zawsze prawda, takie powiada, takie, tak, taka ogólna prawda na temat tej restauracji, czyli people say that the food is fantastic. Would you like to go there next weekend? Yes, that's a great idea. Mm? It in my diary now. No i co on teraz powiedział? Że on zamierza napisać w swoim dzienniku co? No tą datę, że w next weekend oni sobie pójdą, prawda? A jeżeli on zamierza teraz, w tej chwili spontanicznie podjąć decyzję i mówi, że coś zrobi, no to spontaniczna decyzja do przyszłości to jest co? Oczywiście future simple, czyli I will write, prawda? Już teraz mówię, obiecuję, prawda? Już teraz to piszę, prawda? Dobra. John. The house in the rush this morning. Oha, this morning, prawda? To już this morning. Był, było, minęło, prawda? Już morning już jest dawno temu za nami. Czyli past simple, czyli on left a house in a rush this morning. As he co? To work, he suddenly remembered that he then asked to speak at a conference. Dobrze, to jest klasyczny przykład, że suddenly coś sobie przypomniał, prawda?
Że coś wcześniej się stało, prawda? O czym nie pamiętał i dopiero sobie przypomina. Więc cofamy się jeszcze bardziej do tyłu w przeszłość, wstecz. As he, co on? Podczas czynności przeszłej, czyli as he, czynność ciągła, przeszła, was driving to work, he suddenly. Jeżeli oczywiście krótka czynność przeszła przerywa jakąś dłuższą przeszłą, no to mamy klasyczny past continuous i past simple. He, czyli co? Remember jest regularnym czasownikiem. He remembered, past simple, prawda? That he co? Został poproszony. A kiedy został poproszony? Kiedyś tam wcześniej, czyli musimy zrobić czas zaprzeszły, czyli past perfect, czyli he had been asked, prawda? On został poproszony wcześniej to speak at the conference, prawda? Dobrze, he had been asked, jego poproszono, a nie on poprosił, prawda? On został poproszony. E, dobrze. He looked at his watch and see that it was nearly time for the conference to begin. No dokładnie, czyli mamy ciągle y, historię przeszłości i mamy chronologicznie wydarzenia się mm, dzieją, prawda? Popatrzył i zobaczył, czyli he looked at his watch i co potem? Past simple, nieregularny czasownik, czyli druga forma saw, that it was nearly time for the conference to begin. No, trochę się zapomniał ten nasz John. Dobra. Last March, Sam, troszeczkę pomniejszymy. Last March, Sam decided that he, o przepraszam, jeszcze chyba trzeba troszeczkę, o tak. Decided that he, co? O, jeszcze troszeczkę, o, może tak. O. Last March, Sam decided that he had enough of working in a bank and he ride around the world on a bicycle. No, podobny przykład mój y, znajomy Stefan miał. Pozdrawiam, Stefan. Też zdecydował, że już ma enough of working in a bank. No ale zamiast y, on akurat przejechać świat na bicycle, to postanowił zostać psychoterapeutą. Słuchajcie, <laughs> obie opcje są super. Dobra, czyli co? Last March, last March, czyli to mamy oczywiście czas przeszły. Co on zrobił? W przeszłości Decided that he co? Ma już dosyć. No, czyli kiedy miał już dosyć? Chyba wcześniej miał już, do, już dosyć, prawda? Wcześniej niż zadecydował, czyli he had had, prawda? Past perfect. Już wcześniej miał dosyć pracowania w banku and he, no właśnie. I on w przyszłości chciałby sobie pojechać e, po tym opuszczeniu banku, prawda, dookoła ten. No i tutaj mamy dwie opcje. E, he chciałby sobie pojeździć, prawda? Tak sobie wtedy myślał, prawda? Czyli he would ride, albo też można powiedzieć, he miał taki plan, prawda? He was going, going to ride, prawda? He was going to ride. Czy ja mogę to troszeczkę przesunąć? Tak. He would ride, he was going to ride. Obie opcje są ok. Uh, the world on a bicycle. He leave England two weeks later in his bike, a rucksack and a tent. Czyli co? Znowu mamy historię przeszłą, prawda? Kontynuację tej przeszłej e, story, czyli po prostu następnie co się wydarzyło? He left England, prawda? He co? Był away for six months now and no one know whether he returned or not. O, jakie to słodkie. No, now. On już jest away, prawda? E, I nikt nie wie, czy wróci, czy nie. Czyli co? He. Od przeszłości aż do teraz, bo mamy jeszcze tutaj słówko for six months now, to powinnam całe zaznaczyć, prawda? Od czasów przeszłości aż do teraz, czyli present perfect, prawda? Już go nie ma od sześciu miesięcy do teraz, czyli musi być czas łączący przeszłość i teraźniejszość i odpowiedzią jest, odpowiedzią jest present perfect, czyli he has been, prawda? Have albo has i trzecia forma, he has been away and nikt nie wie, teraz nie wie, prawda? Czyli present simple, knows, no one knows whether he, czy on wróci, czy on nie wróci, prawda? W przyszłości, czyli will return, prawda? Jak sądzicie? Jak obstawiamy? Czy wróci, czy nie wróci? <laughs> No, jakbym ja miała, powiedzmy, zabezpieczone środki i nie musiałabym pracować i mogłabym sobie tak jeździć dookoła świata na rowerze, słuchajcie, <laughs> To nawet nie jest pytanie, <laughs> to jest po prostu oczywiste. Dobra, następne przykłady zrobimy na następnym, w następnym odcinku. Mam nadzieję, że tutaj całkiem Wam się spodobało. Mieliśmy troszeczkę różnych czasów. Mieliśmy future simple, mieliśmy past simple, past perfect, past, y, stronę bierną mieliśmy raz, widzę. Dobra, fajnie, cieszę się i widzimy się następnym razem na kolejnej lekcji z gramatyki. Bye!